Wiesz, jakby chciałem, żeby...
To jest w ogóle najczęstszy błąd przedsiębiorców, awansowanie ludzi, bo są w danym dziale najlepsi, to bardzo często jest na przykład w dziale handlowym, tak?
Tak.
Dyrektorem handlowym działu handlowego staje się kto? Najlepszy handlowiec.
Tak.
No, ale czy on ma pojęcie o zarządzaniu ludźmi, o budowie tego działu, to jest bardzo częste.
Więc wiesz, bycie dobrym w tym, co robisz, czy w tym twoim korowym biznesie, nie wiem, masz kliniki hiperbarii, to jesteś najlepszy w ogóle, masz roztrzaskany, albo jakiekolwiek kliniki stomatologiczne, masz roztrzaskany temat do białej kości, nie? Ale jak to jest jako biznes, to w tamtych innych obszarach powinieneś przynajmniej starać się je zrozumieć, nie? Naprawdę nie rozumiem przedsiębiorców, którzy nie, ja się na tym nie znam, nie chcę się na tym znać. Staraj się przynajmniej to zrozumieć. Nie musisz być w tym ekspertem, ale musisz umieć przynajmniej wybrać tego eksperta. A nie, wiesz, typu wierzyć w bajki i później być zawiedzionym, że te bajki jednak się nie spełniły. Nie?
Piotrze, bardzo ci dziękuję za dzisiejszy udział w podcaście. Bardzo dużo wiedzy. Z jednej strony duża inspiracja, z drugiej strony twoja historia pokazuje to, że no, w życiu mogą być bardzo trudne momenty i że trzeba brać wszystko pod uwagę. Najlepiej mieć kilka planów, nie tylko A, ale i B, i pewnie i C. Piotrze, bardzo ci dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za zaproszenie.